Siemano, z tej strony M B N dwa trzy ful i zapraszam was na kolejny odcinek naszej serii M B Audiologuje, czyli moje beznadziejne audiologii. Więc tak, z, z grubej rury bardzo wam dziękuję za już pięćdziesiąt widzów. Mm, no, to były takie podziękowania z mojej strony, bardzo serdeczne. No może nie tak, że bardzo serdeczne, jakbyście chcieli, ale za to e, tak, chciałem w tym audiologu, e, chociaż nie, zacznijmy od może samego początku, czyli dlaczego audiologi się nie ukazują tak często? Po prostu one będą się ukazywały, jak będę miał coś ważnego do powiedzenia, albo przynajmniej coś z jakiejś okazji, na przykład jak teraz mam pięćdziesiąt widzów, to jest audiolog. I tak, e, pierwsze to są podziękowania, więc bardzo serdecznie dziękuję każdemu mojemu widzowi z osobna. Przyjmij to do siebie, widzu. E, dziękuję ci bardzo. I wszystkim łącznie w grupie, jeżeli można tak to ująć. Więc tak, to jest załatwione, będę sobie tak wykreślał, sobie załatwiłem karteczkę. I tak, z okazji pięćdziesięciu widzów robię serię, e, robię serię Zagraj z widzem w Minecrafta. I tak, mm, może najważniejsze rzeczy o tej serii. E, o tej serii jest tak, e, przyjmuję każdego. Nieważne, czy, czy ma k-, a, akurat premium, czy non-premium, czy nawet Mineshaftera, jak ja go używam. E, po prostu przyjmuję każdego. E, jedyne, co jest miło, mile widziane, to jest sprawny mikrofon. I tyle. Naprawdę. E, mut-, mutacja. No, widzowie są różni, starsi, młodsi, no tak to bywa. Nie będę dyskryminował ani tych, ani tych. Ops, przepraszam was, jakiś mnie tu ki-, uszkodzony plik. Nie będę dyskryminował żadnego z was. Każdy ma możliwość zagrania ze mną. I tak, mm, pod tym właśnie audiologiem bardzo bym was po-, chociaż nie, nie pod tym audiologiem. Zrobię specjalny odcinek, króciutki, e, że, no, z wytłumaczeniem, o co chodzi w serii Zagraj z widzem. Ale macie pewność, że taka seria się pojawi, nawet może dzisiaj pierwszy odcinek. E, sam to nagram, ale no, ale z informacjami. E, więc dalej. Częstotliwość wysyłania filmików. Mm, częstotliwość ich wysyłania będzie raczej randomowa, jeżeli się mogę tak wyrazić. Będę po prostu to wrzucał tak na czystym spontanie, tak jak zawsze. To taki mój, e, mały ten, e, no taka informacja. <laughs> Mm, <laughs> I jeszcze chciałbym po-, serdecznie podziękować moim znajomym, czyli nie mogę pominąć żadnego, ale jakoś pominę, to bardzo przepraszam. Najserdeczniejsze podziękowania może koniecznie złożyć komuś by innemu jak nie Walbo. Walbo, no serdecznie ci dziękuję za każdą wspólnie, mm, przegraną godzinę, chwilę w jakiejś serii. E, na przykład Torch and Sword, który się dość długo nie ukazuje, ale jakoś nie umiem się za to zabrać, przepraszam was za, bardzo za to serdecznie. Mm, po, podziękowania też lecą w stronę BluMastersa, z którym zacząłem nagrywać wariatów z Minecraft. Też jakoś nie ukazuje, po prostu jakoś nie mam okazji tego nagrać, no. Mm, komu jeszcze podziękuję? No, małemu Matiemu serdecznie dziękuję za e, granie ze mną w Sky Pyramid Survival. Już up, up, uploaduje się właśnie ostatni odcinek. E, seria krótka, ale to była pierwsza. No, inne się też może się pojawi Mati w innych takich seriach, ale się będę starał duże roz, zróżnicowanie zrobić i z różnymi osobami. Może się nawet pojawić e, osoba, znaczy osoby z moich widzów po prostu. Jak, jak do mnie napiszą, mogę się zgodzić, ale tego nie obiecuję. Po prostu ja, ja chcę mieć z wami jak najlepszy kontakt. Mm, no i o to chodzi. Ale najserdeczniej... E, nie, zaraz. Czy to już wszystko? Może też podziękuję osobom, które mnie wspierały. E, no, muszę koniecznie też podziękować Wojanowi, jak i TheSmelko. A jakoś z nimi szczególnie nie nagrywam, ale jakoś tam zawsze jakoś też mnie zmotywują nieraz. O, no to są chyba wszyscy. Czy jakoś pominąłem? U, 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 bym pominął Paploka. Paplok też mnie czasami tam motywuje. Eee, no, Paplok jak Paplok. <laughs> Zawsze tam po Papla. Polecić mnie też polecił, to muszę mu podziękować. Mm, chciałbym też podziękować jednemu z moich widzów. MineCraftOdlot, bardzo ci dziękuję. Chciał zrobić pewną dla mnie mapkę na pewną serię, którą nie będę jej teraz zdradzał. Mm, to będzie taka moja słodka tajemnica. E, ona się ukaże na, set, na setny filmik. E, tak, to będzie na setny filmik, ta nowa seria. E, bardzo dziękuję za tą mapę, że się tam jest wykonać, ale coś się tam zniszczyło i się już nie da tego otworzyć. To sam ją sobie zrobię, ale i tak masz moje serdeczne podziękowania za same chęci, więc bardzo ci dziękuję. I jak będziesz coś nagrywał, to polecam twój kanał, bo widzę, że jesteś bardzo miłym kolesiem. Ach, no, to chyba tyle, co, co chciałem przekazać wam w tym dość krótkim audiologu, bo widzę, że już się pięć minut nagrywa, tak plus minus, no sześć. O, co jeszcze mogę powiedzieć? Coś jeszcze, cóż jeszcze mogę powiedzieć? Teraz tak sprawdzam, czy czegoś jeszcze nie pominąłem, czy... Oh god, tak się słowa przygotowałem. Mm. Teraz tak się zastanawiam.
God damn it. Chciałbym może tam polecić mojego przyjaciela właśnie Wojana, no. Jest to dość odważny ziom, ponieważ recenzuje gry. R... Jak on to tam nazwała go ta seria? God damn it, zapomniałem, przepraszam cię Wojanie serdecznie. E, zaraz sprawdzę. Uuu, gierowe recenzje właśnie. E, chciałem polecić tą serię, bo się po prostu nie boi pokazać. Z grubej rury się pokazał. Zaczął recenzować, no. Duży masz plus za tą właśnie odwagę. Drodzy widzowie, proszę tam wbić, nie krytykować. Jak się wam nie spodoba, po prostu wyjdźcie, nie subskrybujcie, nie hejtujcie. Ale ci, którzy się was spodoba, to oczywiście wbijajcie, subskrybujcie, dajcie mu więcej motywacji na lepsze filmiki i w ogóle. Mm, cóż, no, mógłbym polecić jeszcze TheSmelko, ale no sorry ziom. Mm, no dobra, polecam cię. Bo sam chciałeś, żebym cię polecił, to cię polecam. Oh god. Nie hejtujcie mnie za to. <laughs> Ale polecam, bo chciał. Mm. Cóż, cóż, co, czy coś jeszcze mogę powiedzieć? Mm, czy o kimś nie zapomniałem? Czy o kimś nie zapomniałem? Był Walbo, był Blue, był Mati, był Paplokh, był Wojan, był Smelko. Mm, bo ja się jeszcze kogoś pominąłem. O, jeszcze mogę podziękować za wsparcie. Tylko za wsparcie, bo D J Kera, no, nagrywać nie nagrywa, a Minecraft mówi, się nudzi, mówi szybko. I nie ma mikrofonu. Coś mu tam nie chce działać mikrofon, jakiegoś sterownika nie ma czy coś, więc no... Podziękować za jakieś wspólne granie to raczej nie, ale mogę podziękować za wsparcie. No dobra, to miał być krótki audiolog, taki informacyjno... Mm, informacyjno... A, no nie jestem pewny jak co dalej, ale taki informacyjny audiolog. Więc trzymajcie się. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie ulubionych, dawajcie łapki w górę. Na razie, cześć i czołem. I wielkie dzięki za te pięćdziesiąt subskrypcji. Na razie, cześć i czołem, narkocie, pa, pa.